Cześć, z tej strony Patryk.
Damian się kłania.
Jesteśmy w Biker Budzyk, gdzie prezentujemy ciekawy model od marki Ecobike. Jest to model Dar.
Model Dar, potocznie i pieszczotliwie nazwany przez nas Darkiem. Darek jest to fajna premiera tego roku. Rower, który nie był specjalnie zapowiadany, a jednak się pojawił i to przebojem.
Pojawił.
Także cieszymy się z tego faktu, bo jest to rower, którego troszeczkę brakowało. Jest to zapełniona luka w ofercie Ecobike'a. Jednocześnie nadaje się do jazdy po mieście, ale ma duży potencjał w terenie. Także to jest ta jego wszędobylskość. No i wygoda użytkowania.
Tak, no pozycja na tym rowerze zdecydowanie bardziej wyprostowana jak pochylona.
Mhm.
Mamy regulowany wspornik kierownicy, mamy ergonomiczne chwyty, oczywiście skręcane, żeby nam się nie obracały.
Tak. Tak.
Mamy dosyć wygodne siodło marki Velo.
Mhm.
Jeszcze bym tu się pokusił o montaż amortyzowanej sztycy,
I często się nad tym pokuszam.
aby ten komfort już był pełen. Co tutaj się rzuciło mi w oczy, no to mniejsze koła, tak? Koła 27,5 cala.
Mhm.
Na oponach tutaj Schwalbe, tak.
Na dosyć szerokich kapciach. No tutaj mamy oponę AL GROUNDER od Schwalbe. I tak jak mówisz, jest to około 27,5, ale szerokość opony jest 2,6. Także to jest spory papeć.
Tak. Myślę, że tutaj no, czyni ten rower bardziej takim kompaktowym, mniej miejsca on tak naprawdę zajmuje i bardziej zwrotnym.
Tak. Też. Tylko trzeba zauważyć, że opona jest bieżnikowana, bo jest tutaj głęboki rowek, także fajnie będzie się wczepiać w grunt, ale nie jest oponą kostkowaną, agresywną, typowo błotną.
Czyli powinna być cichsza na asfalcie.
Jest cichsza na asfalcie, nie powoduje takich oporów toczenia jak kostkowana opona, co w rowerze elektrycznym też ma znaczenie, choćby ze względu na zasięg, a Właśnie, jak już przechodzimy tak płynnie do zasięgu, mamy tutaj baterię 30 Ah w tej wersji.
No zasięg. Czyli największą, jaką oferuje Ecobike w swoich rowerach w zasadzie.
To jest największa, jaką ja w ogóle widziałem. Także Ecobike tutaj no, daje spory popis. Może niewiele widziałem, ale większe jak 30 Ah na chwilę obecną nie widziałem.
I daje nam to zasięg?
Wiesz co, deklarują 200 km.
Znaczy, oczywiście zależy to od wagi użytkownika, terenu.
I tak, od wielu czynników, ale uważam, że jest to jak najbardziej osiągalne. Oczywiście jest pomiar na programie Eco. Znając Maulera, znając Expeditiona z serii EcoBike'a,
Są to jak najbardziej wiarygodne
są to wiarygodne. A dlaczego wspominam o tych modelach? Bo są na tych samych podzespołach, jeśli chodzi o silnik i baterię.
parametry.
Mauler ma ten sam silnik Panasonic GX Ultimate, tak samo Expedition. Także mamy tutaj rower postawiony na tych samych jednostkach napędowych.
Ile newtonometrów ma ten silnik?
95 Nm. Także to jak na rower o charakterze rekreacyjnym, a te same klamoty znajdują się w Maulerze, który jest stricte już terenowym, no już takim do zabawy w górach fajnym rowerem, no to robi wrażenie.
95. Rekreacyjny. Terenowym sprzętem. Okej. Elementem, na który zwróciłem tutaj uwagę, jest widelec o skoku 120 mm, czyli całkiem spory skok jak na rower tego typu. I widelec wyposażony w sztywną oś.
Tak, no. Tak, no to nam właśnie sugeruje, że nie jest to tylko rower rekreacyjny, że jest to jednak rower typu SUV, który ma zapewniać komfort przez wygodną pozycję, a jednocześnie zabierze nas daleko poza ścieżki rowerowe.
Nieco trudniejszy teren. I tutaj też goleń 34, czyli mamy zapewnioną sztywność tego widelca. No i oczywiście jest to widelec z komorą powietrzną, czyli do swojej wagi, do swoich preferencji możemy go zestroić.
Tak i tak.
Najciekawszym elementem w tym rowerze moim zdaniem jest napęd na pasku, tak? Czyli tutaj zamiast łańcucha mamy zastosowany pasek Gatesa plus Shimano Inter 5, wewnętrzna zmiana przełożeń w pieście.
Mhm.
Bardzo ciekawe jest to rozwiązanie, jeśli chodzi o gwałtowne zatrzymanie się na przykład.
Mhm.
Możemy ruszyć z jedynki, gdzie w przypadku przerzutki zewnętrznej niestety ruszamy z takiego biegu, na jakim się zatrzymaliśmy.
Tak. Chyba że mamy nowego Cuesa Di2.
No, on zredukuje ewentualnie.
Zredukuję. Ale jeszcze...
Ale jeżeli się gwałtownie zatrzymamy, to on tego nie zrobi.
Tak, tak, tak.
Tutaj też bardzo mała awaryjność tego systemu, tych przełożeń w pieście, plus bardzo duża żywotność paska, tak?
Mhm.
Gdzie Myślę, że na tym pasku możemy zrobić około 20-30 tysięcy kilometrów.
Mhm.
Nie wymaga to od nas ten system smarowania.
Mhm.
Jedyne co, musimy dbać o jego czystość, tak? Czyli
Aczkolwiek oczyszcza się sam bardzo łatwo i
Tak, bo nie ma jakichś drobnych przestrzeni.
tak.
Wystarczy w zasadzie go spłukać wodą, tak? I cała filozofia, chodzi on cicho, chodzi on długo. Czyli to, co tak naprawdę rowerzysta oczekuje, tak?
Tak.
Nie musimy kombinować, czy to wosk, czy to smar jakiś.
Mhm.
Wsiadamy, jeździmy. Mamy sprzęt praktycznie bezobsługowy. To jest, no, myślę, że dla wielu osób bardzo duży plus tego rozwiązania.
I do tego aspektu roweru bezobsługowego mamy jeszcze program auto w wyborze jakby wspomagania. Także możemy sobie ustawić eko, możemy sobie ustawić standard, jeśli chodzi o moc wspomagania, ale po drodze jest też program auto, czyli rower sam sobie dopasowuje moc wspomagania w oparciu o różne zmienne, czyli naprężenie na pedały, kąt pochylenia, co już jest znane w wielu rowerach, ale dobrze, że pojawiło się również w tym modelu EcoBike'a. No bo jeżeli szukamy roweru, który będzie wiele za nas robił i nie będzie absorbował nas i mamy się skupić na przyjemności jazdy, to Darek nam to jak najbardziej zapewnia.
Czyli znowuż prostota obsługi się kłania.
Tak.
Także to jest no, bardzo fajne. Też patrzę na tą ramę, że ona bardzo ładnie ma wygładzone spawy. W zasadzie tych spawów nie widać.
Tak. Zadbali o to i
Estetyka tego jest na wysokim poziomie.
no i od tego roku większość modeli EcoBike'a posiada bagażniki z systemem MIG, co nas też cieszy, no bo ten system bardzo sobie chwalimy i podajemy często sakwę i prezentujemy pod ten system.
Znowuż prostota, tak?
Znowuż prostota, wpinasz tak.
Wpinamy, wklikujemy. To jest wygodne.
No i nie ma potrzeby montowania adapterów dodatkowych, bo z każdego bagażnika możemy zrobić bagażnik z mikiem, jeżeli zastosujemy adapter, ale to już, po pierwsze to już tak nie wygląda schludnie, po drugie no, jest to doczepiony element, także
Na system MIG. Tu mamy jeszcze ten bagażnik z systemem MIG. Coś ma takiego powstać jak MIG HD. MIG HD będzie służył też do fotelików rowerowych, które mają być wpinane w bagażniki.
no. Mhm.
Ten widzę, że też ma maksymalną ładowność 25 kg, czyli to też jest bagażnik bardzo solidny.
Co jeszcze tutaj rzuca się w oczy? Oświetlenie, tak? Przednia lampa być może wygląda dosyć standardowo, ale za to już tylna jest bardzo ładnie wkomponowana w bagażnik.
Komponowana w bagażnik, tak.
To no, nadaje takich smaczków.
No i bagażnik też jest projektem Ecobike'a. Bagażnik jest specjalnie wykonany pod ramy Ecobike'a, żeby w sloty idealnie się wpasować. Plus do tego dołożona ta lampa. No jest to autorski projekt i myślę, że bardzo, bardzo fajny. Do tego mamy metalowe, platformowe pedały. Nadaje to takiego smaczku, takiego pazura dla tego roweru.
No i stabilnie trzyma się nam stopa przede wszystkim, co jest główną funkcją tych pedałów.
I stabilnie trzyma, tak.
One są na łożyskach maszynowych, z tego co czuję.
Na to wygląda.
Lekko się kręcą. Błotniki tak samo, odpowiednio szerokie do tej opony, plus dołożone te chlapacze, tak? Gdzie w jakimś modelu tam brakowało tych chlapaczy.
Mhm. W MX-ach.
MX-ach, tak. I no tu też to jest to, że Ecobike słucha jednak tych swoich klientów.
I potem tak, i jak klienci skarżyli, że po prostu błotniki nie spełniają funkcji i chlapią, poprosiliśmy o dodatkowe chlapacze, otrzymaliśmy takie i jak klient zgłaszał problem właśnie z błotnikami, dokładaliśmy te chlapacze. Jeżeli chodzi o to, co powiedziałem na początku, że to jest fajna premiera, no bo on jest w zasadzie w sprzedaży od maja tego roku.
Tak.
Po teście ten rower często jest wybierany.
Okej.
Mimo że nie jest najtańszym z oferty, jest nawet jednym z droższych, no bo kosztuje bez złotówki 15 tysięcy, ale jest jednym z ciekawszych i tak jak mówię, jest to uzupełnienie tej luki, której klienci poszukiwali.
Droższy, ale jest jednym z ciekawszych również.
Już sam Expedition był fajnym pomostem pomiędzy RX-em a załóżmy LX-em, że chcieliśmy mieć coś na niższym przykroku, z wygodniejszą pozycją, ale jednak w teren. A potem się okazało, że szukamy czegoś, co aż tak koniecznie nie jest w teren, ale jeżeli czasami nas poniesie gdzieś tam w bok, to się nada, że obsłuży.
To się nada. Całkiem dobrze.
Ale na co dzień jeździmy jednak po asfaltach. I ogólnie <clears throat> moim zdaniem trend na rynku jest taki, że rowery właśnie wygodne, a wszędobylskie. Nie tylko będzie to rower taki, wiesz, surowy podział, że jak rower ma być wygodny, to nie będzie w teren. To się powoli zaczyna zacierać i takich ludzi, którzy lubią eksplorować, a niekoniecznie jadą dla osiągów w teren, tylko lubią eksplorować, takich rowerów będzie coraz więcej.
Zacierać. No właśnie, a propos tej eksploracji, ten wyświetlacz mamy z możliwością wgrania prostych map GPS.
Tak, mamy aplikację tutaj Komoot, którą możemy sobie zgrać. Często montujemy proponowany przez nas uchwyt na telefon, fajną nawigację i bardzo czytelny wyświetlacz. Co fajne w W tym pilocie, jeżeli chodzi o Panasonica, mamy możliwość podłączenia kabla USB. Także jednocześnie możemy sobie telefon ładować z pilota podczas jazdy.
Okej.
Jest to też wygodna i funkcjonalna rzecz.
Oczywiście tryb walk, no to taki już standard raczej jest i kilka trybów wspomagania, tak jak już mówiłeś o tym, nie?
Tak. Dobrze. Dajcie znać, czy macie już swojego Darka.
Jak Wam się podoba
Jak ta premiera Wam się widzi?
rozwiązanie z paskiem?
Tak. A może poprzez nasze dywagacje i kolejny odcinek dopiero zobaczyliście pierwszy raz ten rower i wcześniej o nim nie słyszeliście.
Odkryliście ten sprzęt.
Dajcie znać tak czy siak, jakie są Wasze odczucia. Czego Wam jeszcze w tym rowerze ewentualnie brakuje, co by jeszcze Ecobike mógł poprawić, bo tak jak wspomnieliśmy nieraz, oni słuchają głosu swoich klientów i to jest bardzo istotne. Poprzez nas można powiedzieć, że przekazujemy te wieści do Ecobike'a i często jest to rozpatrywane. Jakie są ewentualnie dla użytkowników teraz kwestia braki przy użytkowaniu, albo po prostu co Wam się w tym rowerze podoba i dlaczego warto go nabyć, dlaczego go wybrać z tej całej jakby matni wielu rowerów, które są dostępne na rynku. Jesteśmy ciekawi Waszego zdania, także odsyłam Was do sekcji komentarzy. A dzisiaj to będzie chyba już tyle, nie?
Tak jest. Do zobaczenia w następnych odcinkach.
Dziękujemy.
Hej!
Cześć!